Dzień dobry, dzień dobry. Co taka cisza jest? Dlaczego się nie chcecie ze mną przywitać, moi mili? Halo, halo, dzień dobry. Dzień dobry, mam nadzieję, że mnie słyszycie. Słuchajcie, poniedziałek za nami. Czy mnie słychać? Halo, halo, czy ktoś mnie słyszy? Proszę się odezwać. Byłoby fajnie, jeżeli by się ktoś, ktoś napisał, że mnie słyszy, czy coś takiego. Może, może muszę drugi mikrofon włączyć, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Już nie będę te, tyle ludzi wpuszczał co chwilę. Dobra, jedź. <laughs> nie, nie chciałem wpuszczać, ale wpuszczę. Dzień dobry. Chyba mnie nie słychać, nie? Czy mnie słychać? Halo, czy mnie słychać? Dzień dobry, dzień dobry, słuchajcie, moi mili. Nie wiem, czy mnie słyszycie, czy mnie nie słyszycie. Jest sześć osób. Halo, czy mnie słychać? Dzień dobry, dzień dobry, czy mnie słychać? Dzień dobry, dzień dobry. Raz będę tak jak na, na próbach mikrofonu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Czy mnie słychać, słuchajcie? Chyba mnie nie słychać.
Dobra, mam nadzieję, że się ktoś odezwie. O, dzień dobry. Chyba coś ten czat nie działa. Jeszcze raz, może zrobimy jeszcze raz, bo nie słychać mnie w ogóle. Jak to możliwe? Dzień dobry. Jeszcze raz włączę, uruchomię jeszcze raz, bo nie wiem, czy to słychać, czy nie słychać, bo to wszystko jakoś tak do kitu jest. Czekajcie. Żegnam się z... O, o, dzień dobry, słychać mnie? Jakubie, dzień dobry. Dzień dobry, Jakubie, słychać mnie czy nie? Jakub, jest was dwudziestu sześciu, a tylko Jakub się ze mną przywitał. Dzień dobry. Słychać mnie, to super, cieszę się, bo myślałem, że coś się stało. I tak wiecie, wola Boga, wola Boga, ze, zepsuły mi się mikrofony, ale spoko. Dzień dobry. O, Sebek, siema. Dzień dobry. Jest dzisiaj naprawdę cieplutko, przyjemnie, pogoda jest wspaniała. Wyłączę tą muzykę, bo już tutaj zakłóca troszkę. Dzień dobry, witam was, moi mili, bardzo serdecznie w nowej rzeczywistości, nowego pana prezydenta, którego wybraliśmy. Znaczy, dzień dobry. Paluk, siema, witam was, moi mili. Dziękuję, że się tak fajnie witacie ze mną. Dzień dobry. Cieszy mnie to niezmiernie, że macie wysoką kulturę. Na, na tym cały w ogóle ten e, pic polega, żeby była kulturka, kulturalnie miło porozmawiać, wymienić się poglądami, e, co jeszcze, nie obrażać się nawzajem, nie wyzywać. Na tym polega całe tutaj ten, to nasze spotykanie i mieć swoją tak zwaną strefę e, relaksu. Pewnie każdy z was ma, ma swoją strefę relaksu. Ja też mam swoją strefę relaksu, słuchajcie. To jest mój dom i mój... No, wie, wiem, że mam rację, dlatego o tym mówię. Dzień dobry, jestem nowa. Dzień dobry, Natalio, witam ciebie bardzo serdecznie. No i Nataliu, skoro jesteś nowa, to witam cię bardzo serdecznie w ten poniedziałkowe, poniedziałkowe popołudnie. Mamy już poniedziałek za nami, a, a, a jeżeli poniedziałek już za nami, to już dajcie spokój, zaraz się... Słuchajcie, jest tak przyjemnie, tak ciepło. Trawa zaczęła mi ładnie rosnąć, bo, bo się okazało, że jak posiałem nawóz, to jak go siałem, zresztą to, to wam pokażę, jak już będę na miejscu w domu, nie? Jak go tak posiałem, to widać, jak trawa tak, tak nierównomiernie e, zaczęła rosnąć. <laughs> Śmiesznie to wygląda, ale właśnie się, właśnie się dziwiłem, czemu tak jest. No ale dobra, nieważne, trawka sobie rośnie, będę musiał do, dokupić nawozu i po prostu dosiać tam, gdzie nie dosiałem, nie? Co tam, słuchajcie, jak tam w ogóle poniedziałek wam mija, jak czujecie się z nowym panem prezydentem, co jeszcze, no w ogóle opowiadajcie, co u was, jak dzień, Jak weekend u was minął? Ja miałem taki trochę fajny, trochę mniej fajny, ale no nie zawsze musi być, wiecie, super fajnie i, i uroczo. Niestety życie jest różne, więc dlatego czasami bywa różnie z tym, z tym wszystkim, nie? Czasami jest trochę smutno, czasami trochę wesoło. Mam nadzieję, że u was jest troszkę lepiej, trochę więcej tej, tej radości, aniż tego smutku, choć czasami pewne rzeczy nie da się przeskoczyć. No ale dobra, nieważne. Jest, żyjmy tu i teraz, bo im, im bardziej będziemy się martwić, zamartwiać do przodu, tym gorzej to dla nas wychodzi. Wtedy nasze zdrowie podupada i w ogóle jest wszystko na nie. O, cześć Pomni, siema, witam, witam, witam bardzo serdecznie. W ogóle, o, dwadzieścia dziewięć osób, nagle jest jedenaście, potem jest dwadzieścia dziewięć. No, mam nadzieję, że, mam nadzieję, że jesteście zadowoleni z wyboru pana prezydenta, moi mili. Ja na tego pana prezydenta nie głosowałem, ale to jest każdego indywidualne. Dzień dobry, pa. Dzień dobry, Paulix. No. E, ja na tego pana prezydenta nie głosowałem, ale to jest, wiecie, no każdy ma wolną wolę, e, każdy ma prawo głosować na kogo chce, każdy ma prawo myśleć tak jak chce, więc słuchajcie, no to co jest, to jest, no nie ma co się czarować, tak? E, stwierdziłem, że zacznę produkować e, te kominiarki z napisem będę jak pan prezydent. <laughs> Kibolem, o, no ale to tam, dobra, pomnij, trzymaj się, miłego dnia życzę bardzo serdecznie. Kilka osób się, się ze mną przywitało, a reszta nie wiem gdzie jest. Nie wiem, nie wiem kto się, kto tutaj mnie ogląda. Fajnie by było, gdybyście się ze mną przywitali. Bardzo się cieszę, jak się ze mną witacie. Jest to takie fajne, przyjemne, jak używacie słowa dzień dobry, dziękuję, cześć Sebastian na przykład, albo nie wiem, jak jeszcze można się przywitać, cześć Sebix na przykład, wiecie, różnie, kulturalnie, miło, fajnie, z uśmiechem na ustach, z tą taką błogością, spokojem. Czy mam psa? E, niestety nie mam psa, mam, mam kota. Zawsze chciałem mieć psa, słuchajcie, ale się okazało, że życie zweryfikowało moje chcenie i, i ułożyło samo swój scenariusz. No właśnie o to chodzi, nie ma...
Słuchajcie, tak naprawdę, tak jak tutaj napisał, nie. Nie ma dobrego kandydata, ani Trzaskowski, ani moim prezydentem, ani pan Trzaskowski, ani pan nowo, ten, ten nasz przyszły prezydent nie jest moim prezydentem, więc, ale jest wola ludu, Vox Populi. Cześć Sebek, co tam? No, więc lud tak wybrał, e, no to, ale słuchajcie, to i tak jest sukces, bo około siedemdziesiąt procent było ludzi na wyborach, więc jednak ludzie potrafią się spiąć i pójść zagłosować. To jest dopiero sukces, a nie trzydzieści, dwadzieścia czy coś takiego. No, elo, siema, Martyna, cześć Martynko. E, no bo czemu wybieramy mniejsze zło? Bo nie ma, naprawdę, słuchajcie, e, prezydent jeden albo drugi jest, będzie zawsze partyjny, tak? Albo będzie z PiSu, albo będzie z K O, czy tam P O, czy jak oni się tam nazywają. Czemu zawsze mniejsze, mniejsze zło wybieramy? No niestety, no, no nie ma, nie ma innego wyjścia, moi mili. Bo nie ma żadnego godnego prezydenta. Moim prezydentem nie będzie ten pan, który, który został wybrany przez pięćdziesiąt tam jeden procent ludzi. No niestety, słuchajcie, nie będzie. Ja głosowałem wcześ-, wcześniej na kogo innego, mój, mój kandydat nie przeszedł, a teraz no, e, nie głosowałem na, na pana e, nowo, no, nawet nie wiem, jak on ma nazwisko, ten pan, nasz, nasz przyszły prezydent, który zostanie zaprzysiężony. Dzień dobry, Wiktorze, o, witam. No ja wiem, że Wiktor to ty, no proszę cię. <laughs> No. W pierwszej turze głosowałem na Mentzena. No Mentzen w mojej ocenie też jest e, spoko, jest wykształcony, inteligentny i potrafi naprawdę dobierać słowa i kulturalnie się, się wypowiadać. Czemu w samochodzie, Martynko? No bo jadę po moje dzieci, e, więc jestem w samochodzie. Wolałbym sobie w domku posiedzieć teraz, zamiast pójść do pracy na przykład dzisiaj, porobić coś na ogrodzie, e, porozmawiać z wami troszkę dłużej, a tak będę z wami jeszcze, no nie wiem, dziesięć piętnaście minut maksymalnie. Czasami tak jest, Martynko. Murawska, czemu w samochodzie? No bo zawsze o tej porze jestem w samochodzie.
Trzymaj się, młody. Do zobaczenia następnym razem. Jak chcecie, to wpadajcie. Jest, codziennie jestem dla, do, do waszej dyspozycji od piętnastej do piętnastej trzydzieści, moi mili. Więc zapraszam was bardzo serdecznie, jak chcecie się spotykać. Co kolega w Koszalinie są klaun. A no, są. Jest niby ten klaun taki koszaliński, ale szczerze nie widziałem go, nie wiem, o co chodzi, więc ciężko mi jest się e, w ogóle wypowiedzieć na ten temat. Siema. Cześć Tomek, witam was. Moi mili, słuchajcie, jeżeli jesteście u mnie pierwszy raz, jeżeli wam się oczywiście podoba, to zapraszam do dalszego oglądania, do subskrybowania, do łapki w górę, do komentowania. Siema. Do komentowania, naprawdę zapraszam was wszystkich e, do komentarzy konstruktywnych. Nie, ko- nie komentarze, które będą, e, nie wiem, obrażać w jakimś, e, w jakimś stopniu mnie, że, że będziecie wypisywać ty debilu, ty taki, czy coś tak. Nie. Można napisać zamiast ty debilu, tylko e, na przy-, załóżmy napisać co innego, że wam się nie podoba, czy wam się podoba, czy coś takiego. Naprawdę. Ja nie obraz. Obrażam, ja nie obrażam. <laughs> No, jeżeli, żeby się obrażać nawzajem, nie wyzywamy się tutaj na, na czacie, rozmawiamy, e, witamy się, no, no wszystko to, co jest dobre, to, co e, skłania ku, ku dobrej rozmowie, a nie e, ten klauny, klauny z Koszalina. No coś tam jest, słuchajcie, z tym klaun, z tymi klaunami, ale szczerze, to nie wiem, o co chodzi. Nigdy go nie widziałem, tego klauna z Koszalina. Kawunia, uwielbiam kawę, zwykłą, sypaną, e, taki, takie muł dosłownie, taki ten, nie? Bez, bez mleka, bez cukru. Jak tam je, jest tam hon, horror z tymi... Ale ja nie wiem, o co chodzi z tymi klaunami, szczerze powiedziawszy, Martyno. Bym ci chętnie opowiedział, ale nie wiem, o co chodzi. Bardzo mi przykro na ten temat. Z tego powodu. Klaun z Koszalina. Ale co ten klaun robi? Bo ja nie wiem, szczerze powiedziawszy. Co on strzela do ludzi? Dusi? Nie wiem, opluwa? Czy o co chodzi? Bo ja nie wiem. Obejrzyj.
Obejrzyj niej pan ten hon, horror. O matko. Klauny z Koszalina. A to na YouTubie jest, czy jak to wygląda? Ja też nazywam Sebastian, tylko jestem na telefonie mojego taty. Nazywam się Tomasz. Nazywam się Tomasz. Siema Tomasz. A na Netflixie? A to nie wiem, no muszę zerknąć, co to w ogóle jest, te klauny z Koszalina, czy coś tam. Klaun to mi się kojarzy z, z McDonaldem, czy coś tam jest, jakiś tam e, klaun, ale, ale to nie wiem, o co chodzi, szczerze powiedziawszy. Słuchajcie, niebawem muszę kończyć, moi mili. Będę musiał się z wami pożegnać, bo zaraz moje dzieci przyjdą. Więc e, ja was zapraszam. Oczywiście pozdrawiam cię, Official e, Central, coś tam. Pozdrawiam ciebie bardzo serdecznie. Was wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiam. Zapraszam na jutro. Są inne. Po zmroku robi się ciemno i tyle. Na, na, no, zapraszam, słuchajcie, was jutro o godzinie piętnastej. Jeżeli jesteście nowi, to, to i tak to was zapraszam, żebyście wiedzieli, że jestem. Pamiętajcie, łapka, subskrypcja, dzwoneczek i no tyle, nie? No, cóż mam powiedzieć. Jak wam się podoba, to łapka, subskrypcja, dzwoneczek poproszę. A jeżeli nie, no to nie. O. Mariola, siema. O, Mariola, witam ciebie bardzo serdecznie. Ja właśnie stałem na, na przejściu, dlatego mogłem... O, teraz też stoję, mogę sobie prze, przeczytać. Martyna. Czemu jak czytasz, to przerywasz? Roko, Poland. Rokos, Poland. Siema, cześć Rokos. Jak wam się podoba moja, no, moja broda? Będzie taka długa. Albo i dłuższa, nie wiem. Zobaczymy, jak, ile wytrzymam. Ale cieplutko jest, naprawdę dzisiaj jest tak cieplutko, że tylko na, na krótkie spodenki, na, na krótki rękawek i szpula coś, coś do ogrodu robić. Moi kochani, ja muszę kończyć już. Trzymajcie się zdrowo. Spędźcie dzisiaj fajny dzień na zewnątrz. Nie siedźcie przed komputerami, bo nie jest to fajne. Najważniejsze, żebyście wyszli na spacer, spotkali się z przyjaciółmi, co jeszcze? Może z rodziną wyszli na spacer, nie wiem, to już jak tam chcecie tak naprawdę. Jak chcecie, tak właśnie zróbcie. Najważniejsze, żeby E, Rokas, weź się uspokój, poproszę. Uspokój się, poproszę. Dziękuję. Uspokój się, poproszę. Nie używamy wulgaryzmów, dobrze? Martynka, a ja, a ja rzeczywiście kończę. Życzę wam miłego dnia. Wyjdźcie na spacer, tak jak mówiłem, weźcie kotka, pieska, nie wiem, mamę, tatę, wujka, ciocię, koleżankę, kolegę, e, co tam jeszcze, no i, i tyle. I nie siedźcie prze, przed telefonami. No. A Rokos, Poland, e, poproszę nie używać takich e, zwrotów, dobrze? Miłego dnia, dziękuję za waszą wizytę. Do zobaczenia jutro o godzinie piętnastej. Wpadajcie na mój kanał, e, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie e, i dzwoneczkujcie. Cześć wam, niech moc będzie z wami, do zobaczenia. Cześć.